Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku zaczynamy karnawałowe szaleństwo. Będzie błysk, będą sukienki do tańca. Zostańcie, zobaczcie. Dzisiaj będzie błysk, będzie szaleństwo, będzie karnawał, będzie przesada. Tak jest. Właśnie tak, to jest czas na to. Kiedy ostatni raz byliście tacy wyluzowani i założyliście stylizację pełną blichtru, przesadzoną? Kiedy? A ja wam powiem kiedy, wiem. Dokładnie wiem kiedy. W podstawówce, przypomnijcie sobie, kiedy mama po nocy szyła niesamowitą kreację na bal przebierańców w podstawówce. Chyba większość z nas miało takie perełki na sobie, niepowtarzalne i nikt nikogo nie oceniał, bo to wszystko było w punkt. I właśnie karnawał jest takim momentem, kiedy możecie sobie pozwolić na tą przesadę. Na co dzień jesteśmy czasami wręcz nudziarzami, no, denerwujemy się, kurczę, żeby ktoś nas nie ocenił źle, żeby to wszystko było okej, żeby nie było przesadzone, żeby było skromnie. Ja się cieszę, że właśnie idzie ten czas, kiedy mogę zaszaleć. Właściwie ciągle szaleję, ale teraz będzie mocniej, lepiej i więcej. I więcej brokatu. Zanim założę sukienki, zobaczcie, tą jest piękna, błyszczy się, jest dostępna w rozmiarach plus size. Idealna, żeby zadać szyku na jakiejś właśnie karnawałowej imprezie. Ja jestem sroka, podoba mi się. Frędzle, kocham frędzle, dzisiaj też będą. Niestety moje są wyprzedane, więc znalazłam coś innego. Frędzle super wyglądają podczas tańca. Bardzo podobają mi się sukienki w stylu też lat 20. Tam właśnie te frędzle i błyski, to tam było wszystko naraz. Uwielbiałam właśnie kostiumowe filmy, gdzie jest dużo tańca i takich kreacji pełnych błysku i ruszających się elementów. Moje gusta. Czy można nie założyć sukienki, a jednak pokazać się w takim błysku i karnawałowej kreacji? Można. Alternatywa dla sukienki wydaje mi się, że całkiem fajna. Sama preferuję sukienki, ale niektóre osoby wręcz idealnie wyglądają w takich propozycjach. Może wyższe dziewczyny to na pewno. Ej, to jest fajne. A jakie buty do takich kreacji? Jeśli góra, czyli sukienka, może kombinezon jest mocno strojny, to ja bym poszła w prostotę. Albo proste, klasyczne szpilki, albo sandałki. Wolę jednak sandałki. Są delikatne i jednak sukienki na przykład cekinowe i pełne tego blasku idealnie się prezentują ze skromniejszą obuwiem. Dlatego jestem fanką na przykład takich sandałek, ale jeśli jesteście typem tańczących dziewczyn, kobiet, no to myślę, że możecie pokusić się o buty typowo do tańca. Tak, żeby było komfortowo, a też wiele propozycji jest naprawdę ładna. Zobaczcie.
Myślę, że super. Do różnych projektów kupuję różne buty i miałam modelkę o bardzo małej stópce, ale szerokiej. I na Simply Be, jak jeszcze była wysyłka do Polski, zamówiłam takie buty imitujące buty do tańca. Na niskim obcasie, wide fit. I wydaje mi się, że właśnie na karnawał takie sandałki z błyskiem też będą świetne, na przykład do prostszych sukienek, więc musiałam Wam to pokazać, bo jest błysk, no i Simply Be też jest dostępna na Zalando czasami. To jest właściwie JD Williams, który jest dostępny w Simply Be, ale też widziałam chyba albo na Zalando, albo na Asosie, więc polujcie, bo te JD Williams jest naprawdę bardzo komfortowe. Pierwsza sukienka, czarna. Mój faworyt na imprezy. Te frędzle świetnie wyglądają w tańcu i tylko one, bo przyznam Wam, że jestem okropną tancerką. Depczę partnerom po nogach, a umówmy się, lekka nie jestem. Muzyka mi w ogóle w tańcu nie przeszkadza. No cóż. I ta sukienka <laughs> no, jest totalnie urocza i się nie gniecie. Niestety na Asosie widzę, że jest wyprzedana, kosztowała niecałe 220 zł. Ale co jest ważne, zobaczcie to wycięcie. Ono jest naprawdę głębokie i dosyć takie ryzykowne. Każde zwykłe rajstopy no, są widoczne, no bo zawsze jest ta część majtkowa widoczna, więc w tym momencie myślę, że mogę Wam pokazać, co stoi tutaj za sukcesem tej stylizacji. Hypnotic Bikini, mocno wycięta część majtkowa, dzięki czemu mogę właśnie założyć bardzo wycięte kreacje. I przypominam, że na stronie Mona Collection z kodem EWOKRACJA10 macie zniżkę na zakupy, więc warto skorzystać. Szukałam idealnych butów do tej sukienki i przyznam Wam, że nie posiadam, ale to mnie nie powstrzymało do pokazania tej kreacji. Rozważyłabym tu też sandałki, również do rajstop, bo taki kiedyś to już się pojawiało, bodajże w latach 80., to tak wróciło i to jest całkiem spoko założyć rajstopy w połączeniu z sandałkami, oczywiście jeśli całość stylizacji ma w tym sens. Przejdźmy do błysku. No, tutaj się dzieje lustrzane cekiny, uwielbiam. Kopertowy krój sukienki, zawsze na Asosie znajduję podobne kreacje, więc jeśli ta jest wyprzedana, a z tego co wiem, owszem, no to bez problemu znajdziecie podobne, bo Asos lubuje się w tego typu sukienkach. Zresztą niedawno pokazywałam Wam haul zakupowy i no może tamte były trochę cięższe i w innym klimacie, to też były pełne cekinów. Dlatego zaglądajcie na Asosa, jeśli kochacie takie klimaty. Ja wiem, ja wiem, znowu satyna i wiem, że nie jesteście jej fankami, przynajmniej w większości. A ja kocham i nie mogę po prostu przejść obojętnie, kiedy widzę takie piękne sukienki. Ona też jest z Asosa. Ja wiem, poliester.
Ale tutaj ten błysk, to wiązanie z przodu, ten krój, może z 5 cm krótsza byłaby ciut korzystniejsza. Kurczę, bardzo mi się podoba. Lubię sukienki z długimi rękawami, chociaż zazwyczaj odruchowo podwijam je w łokieć, bo wtedy podkreślamy swoją talię, czy jej mamy, czy nie mamy. Te długości są zdecydowanie korzystniejsze niż długie rękawy, chociaż w tej sukience długi rękaw się broni. Musimy kończyć, bo uwaga, uwaga, powoli szykujemy Wam nową przestrzeń, właściwie mi, ale i Wam w sumie, bo będziemy kręcić w nowej odsłonie studia, ale to już niebawem. Prace zaczęły się i mam nadzieję, że niedługo zobaczycie nową odsłonę Ewokracji. Ale musicie jeszcze chwilę uzbroić się w cierpliwość. Pamiętajcie, że w środę i w sobotę o 15 macie nowe odcinki, ale żeby Was nie ominęły, subskrypcja i dzwoneczek, no i oczywiście łapka w górę. Ja je kocham, uwielbiam, tak jak Wasze komentarze, czytam wszystkie, więc pamiętajcie, żeby napisać do mnie kilka słów. To cześć!